Dzień dobry, witam we vlogu z dnia i zwykle tutaj mówię, z jakiego dnia, w sensie na co mniej więcej się zanosi, że co mniej więcej będzie się dzisiaj działo, ale nie mam pojęcia, co się będzie dzisiaj działo, więc póki co zapraszam Was tylko na vloga z dnia, a jakiego dnia to się jeszcze okaże w trakcie. Zaczynamy śniadankiem, kawusią i oczywiście kontynuujemy challenge nie grzebania w telefonie w czasie jedzenia śniadania. Jestem obecnie na etapie, że nie grzebię w niczym, nie gmeram w niczym, nie robię niczego, po prostu jem śniadanie i skupiam się tylko na tym, że jem śniadanie. Bardzo polecam ten challenge, bardzo dobrze robi w, we wszystko, bo jedzenie ze świadomością, że jemy, jest super, a nie jedzenie ze świadomością scrollowania kolejnych rzeczy na TikToku. Z fajnych, ciekawych rzeczy dzisiaj przyjedzie bieżnia, nowa bieżnia, nowa bieżnia. Bo ten walking pad, którego już tutaj zresztą przynieśliśmy, to on spoko, ale rozpędza się tylko do sześciu i nie da się, no chodzi się tylko na płasko. Ja bardzo chciałam bieżnię, na której będę mogła chodzić pod górkę i szybciej, żeby się zmęczyć troszkę bardziej. Biegać niestety nie mogę tak, żeby biegać bardziej, dłużej, mocniej, no a cardio jakieś fajnie robić, więc uznałam, że jest miejsce na bieżnię, to po prostu fajnie by było zmienić bieżnię na taką bieżnię, która um, umożliwia większe pole do manewru. Także dzisiaj będzie bieżnia, kurier będzie bardzo szczęśliwy, przywożąc taką cudowną, wielką, ciężką pakę, a ja będę bardzo szczęśliwa, rozpakowując ją. Będę kichać kotlet. Przepraszam. Chciałby się przytulić i położyć pewnie, ale matka pracuje, film trzeba montować. Nigdy w sumie nie robiłam jakiegoś takiego roastowania bezpośrednio jakiejś osoby, która szerzy w internecie dziwne rzeczy. Raz, raz się może zdarzyło, że pokazałam być może jakieś screeny ze story, które były naprawdę absurdalnie śmieszne, ale to nie powiedziałam, czyje to są. A teraz będziemy, i to w ekipie czterech jeźdźców apokalipsy jeźdźczyj w zasadzie, robić taką rzecz, no bo taka jedna osoba zrobiła bardzo niefajne rzeczy, w sensie robi bardzo niefajne rzeczy i będziemy o tym robić rolkę i ją właśnie montuję. I kotlecik mi przyszedł pomagać, znaczy pomagać, przeszkadzać, ciężko stwierdzić, on nie rozróżnia za bardzo tych dwóch rzeczy.
Po co ułatwiać potencjalnemu kupującemu sprawdzenie, że w badaniu, które cytują, suplement zażywało jedynie dziesięciu pacjentów.
Nie, serio, to jest absolutnie abstrakcyjne, chore, nie, po prostu komediodramat, na, naprawdę. Bardzo się cieszę, że razem z dziewczynami zebrałyśmy się, żeby zdementować to i pokazać, jak można naprawdę łatwo zmanipulować odbiorcę, no bo wiecie, czytamy o magicznych nazwach substancji, których nie jesteśmy do końca w stanie wymówić, bo trudne, skomplikowane, widzimy link do jakichś badań, no to chyba rzetelne, no to chyba działa, skoro dopuszczone do sprzedaży i tak dalej. No, dopuszczone do sprzedaży nie znaczy, że rzetelne i skuteczne i działa, znaczy może u kogoś działa, ale czy faktycznie jest tak rzetelne, bezpieczne? Polemizowałabym. Masakra w tym internecie, powiem Wam. Zmontowałam roleczkę dementującą farmazony pisane przez fit influencerkę. Montuję teraz filmik z tymi komentarzami przecudownymi do moich wiralowych rolek o tym, że trenuję, a mam sylwetkę, Z ostatnim stopniem otyłości. Jest to filmik, którego montowanie <laughs> męczy, w sensie jest to, no, jest tego dużo, przede wszystkim chyba będzie trwał około półtorej godziny. No jest to takie mózgożerne zawsze montowanie takich długich filmów, a to jeszcze jest non-stop powtarzanie tego samego praktycznie, no nie, czyli mówienie w każdym komentarzu, że to nie jest prawda, bo jeszcze potrzebuję, jak już to potnę takim pierwszym cięciem, to usiąść do tego i zrobić takie review na zasadzie, no, jak są jakieś powtórzenia, które się powtarzają za bardzo, to warto też wywalić takie rzeczy. Dlatego się ogląda raz, żeby zrobić taki pierwszy cut, potem drugi raz, żeby wywalić to, czego nie wywaliliśmy za pierwszym, a okazuje się, że warto to wywalić. I potem ostatnia rzecz, no to będzie pododawanie screenshotów z tych komentarzy i komentarzy lekarki obesitolożki, która też w tym filmiku będzie brała udział, także stay tuned. Ale nie wiem, czy wyrobię teraz na ten weekend, może ten vlog będzie teraz na ten weekend, nigdy nie wiem, kiedy będzie wrzucone coś, co aktualnie nagrywam. A w ramach chwili przerwy od pracy rozpakowałam paczuszkę nową od Carpatree. To nie, że to nie jest lokowanie produktu płatne, bo nie robię dla nich YouTube'a, nie mamy tego umówionego. Mnie to, w sensie ja bardzo lubię firmy, z którymi mam stałe współpracę, bo to są serio super osoby i od początku jak dziewczyny tam pisały do mnie w sprawie współpracy, to moim warunkiem było to, że ja nie będę mieć obowiązku chwalenia rzeczy, które mi się nie podobają i w ogóle brania ich, wiecie, do reklamy. I nie było żadnego problemu z tym, jak mi wysłały paczkę z ciuchami do testów, żebym sobie w ogóle sprawdziła, czy mi się... Kurier z bieżnią! Moment, chwila. To jednak nie był kurier z bieżnią. Tak, i dziewczyny wtedy jak wysłały mi paczkę z rzeczami, żebym sobie potestowała, czy chcę w ogóle tą współpracę, czy mi się ciuchy podobają, no to skompletowały mi rzeczy w ciemnych, stonowanych kolorach, tylko topy jakieś ewentualnie jaśniejsze, bo doły powiedziałam, że nie lubię jasnych i bez push-upa żadnego w tyłku, bo nie przepadam. Nie przepadam pokazywać się w tym publicznie. Niektóre push-upy w tyłku są takie, że praktycznie ich nie czuć, że on jest i mi to nie przeszkadza, jak ćwiczę sobie na domowej siłowni. Taka jest na przykład kolekcja Blaze, z której mam kilka kolorów leginsów i regularnie w nich ćwiczę. Ona ma tą gumkę, ale nie czuć jej w pupie. A mi chodzi o to, że ja mam wtedy wrażenie, że ja tak eksponuję swój tyłek, on i tak jest spory, a jak jeszcze jest ta gumka, to mam wrażenie, że to jest takie patrzcie na moją pupę. I absolutnie nie mówię, że to jest złe, jak jakieś dziewczyny tak sobie, im się to podoba, one się sobie w tym podobają, super się w tym czują, super, chodźcie, jakby you go girl, absolutnie nie jest, nie ma w tym nic złego, tylko po prostu ja nie czuję się w tym komfortowo, więc tak nie chodzę na publiczną siłownię. Ale teraz mam siłownię niepubliczną w swoim mieszkaniu, więc mogę sobie chodzić jak tylko zechcę, nawet w samych majtach, chociaż tego jeszcze nie praktykowałam. I teraz jak wychodziła ta now-, wychodzi nowa kolekcja właśnie z push-upem i właśnie jak było, żeby wysłać, żebym sobie zobaczyła, poglądała, to było pytanie, czy ja w ogóle chcę te leginsy, bo właśnie dziewczyny pamiętały, że ja nie za bardzo lubię push-upy i że nie muszę tego brać, jak nie chcę. I miałam takie, o, to jest takie, takie super, naprawdę. To jest bardzo miło w głowę robi, że wiecie, właśnie jest takie podejście, nie, że kupujcie z moim kodem rabatowym, ten push-up jest super, chociaż miesiąc temu mówiłam, że nie. Ale jako że teraz, wiecie, na przykład z Blaze miałam dobre wspomnienia, to powiedziałam, że w sumie chętnie przetestuję, czemu nie i chętnie. No i ten push-up jest trochę większy niż w Blaze, więc to już nie jest ten push-up, którego się nie czuję, ale jest to push-up, który robi taki tyłek, że jeśli jesteście osobami, które lubią ten typ push-upu, to będzie super dla was. No dla mnie do wyjścia w tym do ludzi nie, bo to jest już, to jest poza moją strefą komfortu. Ale no nie powiem, że jest... Um...
Imponująco. No, to są granatowe, są też takie malinkowe, czerwone, bordowe, malinowe i w nich to jeszcze bardziej, wiecie, o, w sensie <laughs> jakby no miałam takie wow, ale no to jest poza moją strefą komfortu. Oznaczę to jako reklama, bo mam z nimi współpracę, ale tak jak mówię, nie mamy żadnego umówionego wychwalania ich pod niebiosa na YouTubie. Więc tak mówię jako fun fact i taki background, no nie? Jak to z czasem z tymi firmami jest, że są takie, które naprawdę nie zmuszają influencerów do niczego, czego oni nie chcą i przez to mamy możliwość reklamować rzeczy, w których i tak chodzimy i, i tak jesteśmy zadowoleni. I tak ludzie pytają, skąd leginsy, nawet czasami pod postem reklamowym pytają, skąd te leginsy. No dokładnie z tej firmy, która jest oznaczona jak coś. Tak, więc to jest, to jest ten rodzaj miłych experience'ów reklamowych. Takie oto bochenki powstały w czasie, kiedy ja przymierzałam leginsy. Bup. Bup. A ja udaję się do stanowiska pracy, aby dalej kontynuować montaż filmu.
Tu jest ilość cięć, a znaczniki to są rzeczy, które jeszcze trzeba dodać, poprawić, dorzucić, więc film ma póki co łącznie godzina trzydzieści osiem.
No, masakra ze mną dzisiaj. Jeszcze jedną rzecz sobie wymyśliłam. Mówię do wyłączonego mikrofonu. Masakra ze mną. Jeszcze jedną rzecz sobie wymyśliłam, którą chcę powiedzieć. Z kolagenem jest tak, że generalnie ta forma kolagenu, jaka jest w większości supli, jest no nie za bardzo ma szansę cokolwiek nam zrobić dobrego, no bo ten kolagen nie jest super przyswajalny i w ogóle, i w ogóle. A ja mam problemy z tą jakby genetycznie, bazowo, z defaultu od urodzenia, produkcją kolagenu, wynikiem czego jest chociażby moja przepuklina, problemy z rekonwalescencją i potencjalna kolejna przepuklina z drugiej strony, która pojawiłaby się niezależnie, czy będę leżeć na kanapie, czy być, yy, skakać od tyczce w olimpijskich zawodach, cokolwiek robić i wysilać się niesamowicie. No i wiecie, to nie ma prawa mi pomóc, że ja będę brać kolagen, ale, ale ja mam wrażenie, że jestem w tym momencie, w tej kwestii kolagenu, tą grupą badawczą, której się podawało placebo i to działało. Bo ja mam wrażenie swoje, takie, jakieś w głowie zakodowane. Jak biorę regularnie kolagen, to nawet nie jest zbyt istotne, czy jeden z tych lepszych, czy jeden z tych gorszych. Jak go biorę regularnie, to mam wrażenie, że moje te tam, wiecie, poszarpane pachwiny czują się lepiej, są tak jakby trochę mocniejsze. No więc wiecie, jak nie szkodzi, a pomaga chociażby przez placebo, no bo to nam nie zaszkodzi. A czy pomoże? Wątpliwe, ale jeśli mi pomaga, mój łeb uważa, że mu to pomaga, no to biorę. Ale nie za bardzo mam do czego proszek kolagenowy, co prawda wzięłam bezsmakowy, więc wiecie, z jogurtem można sobie mieszać czy cokolwiek, ale i tak jakoś tak często wychodzi, że nie biorę, więc y, tapsy są chyba jeszcze z tego, co kojarzę, gorszą <laughs> wersją niż proszek, jeszcze bardziej nieprzyswajalną. Ale nie mówmy mi tego, wierzmy, że będę brać tapsa i moje przepukliny będą silne, jak y, spierdolenie umysłowe hejterów, których właśnie montuję w filmiku na YouTube. Dużo zrobione, a czas zrobić coś do jedzenia może. Od kiedy Klops gra regularnie na filtrze do wody, musimy ten filtr albo chować do szafki, jak jest w nim woda, albo nie mieć w nim wody przelanej, bo Klops już przewrócił raz ten filtr i wszystko się wylało na całą kuchnię. No, nie chcemy chłopakowi jego talentu muzycznego zabraniać rozwijać, ale bywa to trochę problematyczne, nie powiem, że nie.
Mam żarcie z cateringu, ale Mati wczoraj robił kotlety i został kotlet. I ja bym tego kotleta idealnie sobie mogła zjeść do tego makaronu z warzywami. Mati, mogę zjeść tego kotleta? Ważą się w tym momencie ważne losy moje przy żołądka kubków smakowych. Halo, ważne to jest. Urgent. ASAP. Do korpoludka trzeba po korporacyjnemu. Zsuwa się to z lodówki, trzymaj się, mocno się trzymaj, żeby w tym domostwie przeżyć, trzeba mocnym być. No odpisz, Mati, ja chcę kotleta. No zjem tego kotleta. Ogólnie, to też nie reklama Nice To Fit You, też nie płaci mi za YouTube'a. Mamy fettuccine alla papalina, świeży makaron z pecorino romano. Co kto wymyśla te nazwy? I prosciutto cotto, sałatka z grillowanymi warzywami. To jest tylko trochę jakiegoś tego yy, prosciutto, cot, prosciutto cotto, więc mię, mięcho. Nie jem dużo mięsa, ale, ale akurat tutaj do tego posiłku idealnie pasuje mięso. Mm. To nie jest szynka, idioto. Kotlet przyszedł, bo kroję kotleta. To nie jest nic dla was, o co wam chodzi? Wy nie jecie takich rzeczy. Nie wiem, czasem im się coś usłyszy, im się wydaje, że... Ja nie wiem, co im się wydaje, ale przylazły oba. O co wam chodzi jednemu z drugim? Klopsik, co ty tam niuchasz? Nie ma tam nic. Aha, trzeba sprawdzić, czy matce przypadkiem coś nie spadło. Halo? Do obiektywu. No, bardzo ładnie. Pip, pip. Może mi się uda pokazać, jak rozmawiamy z Klopsikiem. Wow, wow. Głośniej, wow, wow. Daj głos. Zawsze jak nagrywam, to on nie chce mówić. Daj głos. Chcę cię przytulić po prostu tak. Ojejku, jejku. Ta rączki, mm, I'm just a baby.
Jest i ona. Jak lokt, jak przed chwilą było dobrze. Próba mikrofonu raz, dwa, trzy, próba mikrofonu raz, dwa, trzy.
Zabrałam się za pełnienie dalszych y, obowiązków influencerskich i nagrywki umówionych story o nowej kolekcji Carpatree. Także jeśli oglądacie moje story, a będzie mi bardzo przykro, jeśli nie, to będziecie mieć ciekawe doświadczenie widzenia jednocześnie na story efektów tego nagrywania i widzenia tutaj, jak nagrywam, to, że nagrywam.
Absolutnie nie mówię. I właśnie dlatego jako influencerka, content creatorka zainwestowanie czasu, energii i pieniędzy w domową siłownię było bardzo dobrą inwestycją, bo tak to na publicznej siłowni musiałabym paradować tak, znaczy musiałabym, no bo mnie zmuszają, no nie? No a tak to wiecie, nie muszę się przejmować tym, że wyglądam jak... I noszę ze sobą dobytek życia całe.
Chodź, kotlecik, zobacz, co to za pudełko wielkie jest. No, co to jest za wielkie pudło? A matka z siebie idiotkę robi. A co to jest za pudło? No pudło jak pudło. Ja generalnie pewnie to rozpakuję i to zostanie, generując mi problemy w treningu, bo sama tego nie uniosę, żeby to gdzieś przenieść.
Du, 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 du. Dobra, ale muszę sobie chociaż zorganizować miejsce na hip thrusty.
O Panie Boże kochany! Proste plecy, mocny brzuch.
Rozgrzewka zrobiona. Oczywiście to był żart, to nie była moja rozgrzewka, teraz będę robić rozgrzewkę.
Ale najpierw trzeba włączyć trening, jak się nie włączy treningu na swoim zegarku sportowym, to zupełnie tak, jakbyśmy go nie robili. Chyba będę musiała czekać, aż Mateusz wróci z pracy, żeby to e, umiejscowić w miejscu, w jakim ma być. A bardzo chciałam sobie od razu po tym siłowym zrobić to cardio, bo przy dzisiejszej ulewie na zewnątrz i wietrze to tak trochę nie za bardzo i żeby oglądać drzewa.
Nie. Ty to byś pooglądał pewnie jakieś dzieła, cio? Pooglądałbyś dzieła?
Prezentuję Wam mój tyłek w leginsach z push-upem, docencie to. Jest mi z tym naprawdę niekomfortowo. Jakoś wywalanie specjalnie fałd z leginsów, żeby jeszcze bardziej niekorzystnie wyjść, nie sprawia mi takiego problemu, jak pokazywanie się z takim naprawdę takim influencerskim pośladem z push-upem. Z tym mi jest niekomfortowo i nienaturalnie. A jestem influencerką, to powinna być moja druga natura. Wiecie, może i z push-upem, ale wygodne fest, w sensie tutaj, no bo w pupie trochę czuć. Bierzemy matę, żeby nie było, że to jest niechciane lokowanie, tylko Carpatree to mata jest z MyProtein. No i człowiek chce ćwiczyć tak, żeby go było widać i co i dupa. Tylko dupę widać, bo leginsy z push-upem. <laughs> Robimy dół, <laughs> więc dupą do obiektywu. Robimy dół, więc rozgrzewamy troszkę mocniej dół. Nikt nie pytał. W robieniu wszelkiego rodzaju wykroków i rozciągania się tak warto pamiętać o tym, że jak się tak wykrzywimy, to wiadomo, że pogłębimy ten skłon bardzo mocno, ale może troszkę rozsądniej byłoby podwinąć tą miednicę, żeby nie była w przodopochyleniu nadmiernym. I w tym momencie już nawet będąc tutaj czujemy, jak tutaj zginacz biodra się rozciąga i to ćwiczenie wchodzi zupełnie inaczej. Nie influencerka, tylko normalny człowiek. Może nawet lepiej, że ten D J I Osmo Pocket nie łapie jakoś zbyt dobrze światła, nie ma tego obiektywu jakiegoś niesamowitego, bo jakby było jasno, to już w ogóle eksponowanie zadem byłoby w tym vlogu wyświetleniogenne. Nie eksponowanie zadem, tylko eksponowanie zadu. Akurat w tym filmiku sprawdza się to, co niektórzy mówią, że jak się o czymś dużo mówi, to dlatego, że jest się na tym punkcie trochę taki, wiecie, self-conscious. Nie sprawdza się w przypadku mojego mówienia o fałdkach, bo to jest mój, to jest mój content, no halo. Ale jak chodzi o to, że teraz usprawiedliwiam od piętnastu minut to, że jestem w leginsach z push-upem, to tak, to się sprawdza. Tutaj nie wiem, ja nie wiem, czy wy widzicie, co ja robię. Zobaczę w montażu, postaram się trochę rozjaśnić, ale tutaj trochę bardziej przywodziciel sobie rozciągam. Co prawda nie robię żadnego, nie wiem, martwego sumo czy coś, żeby potrzebować go bardzo mocno zaktywowanego, ale jednak nie jest to mięsień, który na co dzień ma szansę być przetrenowany jakoś mocno. Może zrobimy przodem. O, wiecie, i tu wstaję tym pośladem. A przy okazji ta stopa jest płasko na ziemi, więc przywodziciel cały czas ma popalić. Ma dawane popalić? Popala? No trochę popala. Fajnym ćwiczeniem jest też głaskanie kotka. Nie tylko wykroki w przód, ale też takie czterdzieści pięć stopni. Halo, proszę mi nie zasłaniać obiektywu. Jeden z drugim. Halo, halo. Kotlecik.
No, bo ty masz talent do psucia takich rzeczy. Jest też robienie ich po kącie czterdzieści pięć stopni. Kto ma moje plany treningowe, ten wie, bo tam o rozgrzewce mówiłam i o tym ćwiczeniu też, że jest ono bardzo fajne. Bo wtedy też troszkę otwieramy to biodro. I strzela, i strzela nam w stopie, jak mi właśnie przed chwilą. Ale to, co teraz strzeliło, to był kotlet na pudełku. Przy okazji reality check. Nie widzę sensu nie chodzenia w krótkich topach, jak je lubię i jest mi w nich wygodnie, tylko dlatego, że wystaje mi z nich fałdka. Jak jestem w pozycji podłoga, to muszę najpierw się ustawić, żeby widzieć, czy się widzę, ale ściągnąć okulary, bo w okularach w pozycji podłoga jest mi strasznie źle, bo mi się, mam wrażenie, że mi się krzywią, niszczą i coś tam. Jak jestem w pozycji podłoga, to też bardzo przywabia koty. Chodź, pchło jedna. O. Wum, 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 wum. Dobrze, brzuszek u mnie, jak wiemy, poszarpany i poturbowany, dlatego wyjątkowo ważne, żeby go dobrze przygotować do treningu. Czyli trochę leżenia tak po prostu i pracy nad oddechem i nad tym, żeby poprawnie mięsień poprzeczny, czyli ten taki pas, który nas tutaj otacza, poprawnie powiedzieć mu, że teraz musi dobrze się ściskać i trzymać bebechy i wszystko. To pewnie wygląda mało imponująco teraz, jak na, wiecie, warianty hollow body, jakie czasem widzicie, że ludzie robią, czyli takie, totalnie takie, ale dla osób, które dopiero uczą się poprawnej pracy poprzecznym, byłam taką osobą i pamiętam, jak to było. Samo leżenie, podniesienie tak czterech kończyn jest bardzo trudne, żeby jednocześnie go napinać. I to jest już bardzo duża progresja, więc można <laughs> zaczynać od tego, że leżymy, pilnujemy ściskającego nam się pasa, na przykład tylko jedna noga, no nie? I pilnuję tego, żeby dalej ten pas dobrze pracował. Jakbym miała miejsce, nie, w sumie mam miejsce, mogę też sobie dawać ręce do tyłu, też jest trochę trudniej. Mogę się bawić tym, że mam nimi ruszać cały czas, pilnując tego, żeby ten brzuch był w poprawnym spięciu. Teraz druga nóżka, teraz tak wiecie, pokazuję reprezentatywnie, to nie są moje powtórzenia. I dopiero jak tutaj powoli będzie git, to na przykład podnoszę sobie te obie nogi. Dopiero jak będzie ok, to obie ręce. To jest trudniej, to jest trudniej. Więc zaczynamy tutaj. I dopiero potem robimy tak i potem robimy tak. A żeby robić tak, no to chwila minie. Dobra, Karolina, ćwicz, nie gadaj. Miałam nie gadać, ale gadam kolejne low impact ćwiczenie, takie niby proste, ale ja na przykład muszę to regularnie robić, żeby żyć.
Ani zaawansowanym nie zaszkodzi wrócić do podstaw, ani początkującym nie zaszkodzi, absolutnie nie zaszkodzi, a wręcz bardzo się przyda robienie takich podstaw i tych niby prostych, ale nie do końca prostych ćwiczeń.
Kolejna fajna rzecz, czyli też takie zgięcia nóg, ale w glute bridge'u.
Można, tak jak ja tutaj, zrobić sobie trochę powtórzeń jako aktywacja, rozgrzewka brzucha przed treningiem siłowym.
Jednocześnie poślad musi nas trzymać w górze.
Albo więcej serii powtórzeń jako seria robocza na brzuch.
I brzuch, brzuch nam musi zginać nogę. Druga porcja ćwiczeń do zrobienia na brzuch, totalnie leżąc tylko w podporze. I jak sobie to zrobimy, to możemy, wiecie, dodawać. Ręka przód, Noga tył, jednocześnie ręka przód, noga tył.
Nie mogę pokazać tego ćwiczenia i nie powiedzieć, że bardzo ważne jest to, żeby się nie wyginać tutaj w lędźwiach. Naprawdę lepiej jest podnieść tą rękę nisko i nogę nisko, albo w ogóle tylko jedną rzecz podnosić, ale nie przeginać się w tą tak zwaną influencerkę w lędźwiach, bo to wtedy nie będzie generowanie tego spięcia i przyciągnięcia kończyn do siebie brzuchem, tylko rypanie sobie pleców.
Nie są to rzecz jasna jedyne możliwe do zrobienia ćwiczenia aktywacyjne na brzuch, no ale takie przykładowe, które dzisiaj mi się wylosowały. I co ciekawe, czy to faktycznie będzie działać i będziesz mnie śledził? Hu! Hu! To działa! Hu! Hu! <laughs> Karolina ma nową zabawkę i dalej się jej nie nauczyła w pełni. Śmieszne. Robię step-upy, ale nie mam stepa w tym celu. Jezu, ale dziwne. Więc będziemy robić step-upy na dwóch dwudziestkach. Myślę, jak robić step-upy, żebyście dobrze widzieli, jak robię step-upy. Myślę, że będę robić je tutaj. Mam stepa, ale służy jako podnóżek przy biurku, przy którym pracuję i w tym celu jest dużo ważniejszy, dlatego step-upy jak robię raz w tygodniu, to mogę je robić tutaj, a przy biurku jak siedzę non-stop, co jest przykre, to wolę sobie wtedy ustawić dwudziestki zamiast dwudziestki <laughs> mieć pod biurko. Karolina, przestań gadać. Lecimy ze step-upami, nie ma miękkiej gry. Cyklop będzie mieć jeszcze trudniejsze zadanie. O, to przy okazji będziemy mogli sprawdzić, czy przy lat przypadkiem w step-upach nie lata mi kolano na boki, tak nie może być, tak nie wolno. I przy okazji nie będę ematować swoim zadem. Emanować, epatować, emapować. W step-upach nie wybijamy się tak, bo wtedy nawet cyklop nie nadąży ze śledzeniem obiektu. Tylko powoli i spokojnie wstajemy tym prawym pośladem. Najpierw lepiej robić na niskim podwyższeniu, bez ciężaru, a później dopiero jedno albo drugie jest rodzajem progresji, więc wybrać jedno albo drugie, albo łączyć jedno i drugie. Ale wskakiwanie od razu na wysokie boksy często kończy się tak, że to wcale nie jest zrobione pośladem. Jak ktoś chce wskakiwać, żeby sobie ćwiczyć wybicie, dynamikę, koordynację, spoko, ale jak to ma być ćwiczenie na poślad, izolowane i w pełnym skupieniu, to raczej nie wskakujcie na wysokiego boksa. Ja robię pierwszą bez obciążenia, a w kolejnej wezmę pięć kilo w łapę. I straciłam już rachubę liczenia powtórzeń.
Czyli wychodzi nam z tego vlog, w którym dostajecie nieproszone rady treningowe, jak na przykład ta, że większość osób na początku szczególnie bierze naprawdę za wysokiego boksa do step-upów.
Łapiemy pięć kilo i spróbuję Wam nagrać jakiś inny kadr. Tu jestem, śledź moją twarz. Śledzisz? O, śledzisz. Piąteczkę bierzemy. Muszę wyjść z kadru. Ciekawe, czy potem mnie złapie z powrotem. Łap mnie z powrotem. Obiekt zgubiony, sam jesteś. Aha, teraz już nie będziesz. Jakie marudne stworzenie.
Jak już tak dzisiaj wszystko reklamuję, chociaż nikt nie pytał i nikt nie prosił, to powiem też, że dokładniej, o wiele dokładniej ćwiczenie, jakim jest step up i jakim jest ponad sto innych tłumaczę w swoich planach treningowych. Bardzo polecam. To autoreklama jak coś.
Jeszcze jedna seryjka step-upów, później jeszcze rozgrzewkowo. Zrobiłam sobie tak, że mam dwa ćwiczenia takie, wiecie, niby już akcesoryjne i typowo na poślad i na dół, tak kotlecik. Przeszkadzać musisz. Ale robię jako pierwsze, żeby fajnie jakby lekko zmęczyć ten dół ciała, a jako trzecie, a jednocześnie pierwszy, mocniejszy wielostaw, mam hip thrusty, jeden i jedna druga, taka wariacja w tym planie akurat. Więc tutaj się dobrze jeszcze dogrzeję. Kotlecik.
Więc tak, tu się dobrze dogrzeje, a później lecimy z hip thrustami, których też nie robię aż tak ciężko, żeby musieć być totalnie świeża podchodząc do tych hip thrustów i mieć na nie maksimum sił. Są robione nie ciężko, więc mogą być śmiało trzecie i pasuje mi ta, ta, ta struktura. I pasuje mi ta struktura. Stru, struk, struktura mi pasuje. Kotlecik, a tobie pasuje ta struktura? Chyba mu nie pasuje. Lecimy z ławeczką. Tu, tu, tu. Tu też miałam brać obciążenie.
Jak tak od kilku lat przebywam sobie regularnie w tych treściach fit na Instagramie i innych mediach, to mam wrażenie, że nas na początku regularnie przez wszystkich trenerów i takie merytoryczne konta uczono o tym, że trzeba zwiększać ciężar, progresować z obciążeniem, żeby te mięśnie cały czas miały bodziec do wzrostu i dalszej pracy. I żeby nie było, to jest prawda, owszem, ale o tym mówi się dużo, a trochę mniej mówi się o tym, jak ważne jest to, żeby na początku to ćwiczenie nauczyć się wykonywać poprawnie, nawet jeśli bez żadnego ciężaru, a dopiero później martwić się tym, jak i ile go dokładać.
No.
Bo jeśli nie będziemy robić wystarczająco ciężko, no to jedyne co się stanie, to najwyżej nie będzie gigantycznego progresu. A jeśli zadbamy o to, żeby robić ciężko, ale nie zadbamy o to, żeby robić w pełni poprawnie, no to to, co się może gorsze stać, to już jest dużo gorsze niż brak progresu, bo to na przykład potencjalna kontuzja. Nie każde ćwiczenie musi też polegać na ładowaniu ciężaru. Na przykład tutaj robię Swiss Ball Leg Curl, który nie ma żadnego ciężaru, poza ciężkością tego, że musimy swoje ciało w ten skoordynowany sposób podnosić do góry. Więc ciężarowych ćwiczeń nie trzeba robić od razu z gigantycznym obciążeniem, a nieciężarowe ćwiczenia też teraz. Cieszy mnie to bardzo, bo zyskują trochę na popularności, a jest wiele bardzo fajnych, funkcjonalnych, ciężkich koordynacyjnie czasami ćwiczeń, które warto mieć w swoim planie. I niekoniecznie zawierają one w sobie bardzo ciężkie sztangi czy hantle. Nie demonizuję ćwiczeń z ciężarem, żeby nie było, to jest wciąż podstawa mojego treningu i bardzo zalecam, żeby była również to rzecz obecna w waszych treningach, ale może nie jedyna rzecz w nich obecna. Jak chodzi o to ćwiczenie, jak opanujemy już je w robieniu w wersji obu nóż, można sobie je śmiało wykonywać po kilka powtórzeń. Jednonóż jest naprawdę o wiele, wiele trudniej, tak jak zresztą zawsze w ćwiczeniach unilateralnych, czyli tych wykonywanych jedną kończyną. Ale z racji tego, że bardzo często większość z nas w zasadzie tak ma, że jedną stronę ma silniejszą, drugą słabszą, to warto trenować też każdą kończynę osobno, a nie zawsze obie razem, bo jeśli na przykład prawa noga jest silniejsza, lewa trochę słabsza, to w ćwiczeniu obu nóż może się okazać, że ta prawa zawsze troszkę pomaga lewej, a tak, to jak będziemy robić osobno, no to ta lewa w swoim, w swojej serii, w czasie swoich powtórzeń musi działać całkowicie sama, mówiąc tak całkowicie najprościej jak się da. Się rozgadałam o tych kończynach, a tu przecież już na ekranie robię ćwiczenie na brzuch, czyli brzuszki, ale takie bez żadnego szarpania, tylko w bardzo, bardzo powolnym tempie, tak żeby podnosić się brzuchem, a nie siłą rozpędu. A w przerwach między seriami na brzuch robiłam sobie takie zwykłe wygięcia na kręgosłup, żeby on też się trochę poruszał. A później zabrałam się za bieżnię. Powiedzonko nie siła, a technika ponownie ma tutaj zastosowanie, bo wystarczyło trochę pomyśleć, a nie od razu dźwigać.
Jak kobieta chce, to kobieta zrobi.
Pytanie, czy dobrze zrobię? Myślę, że może nam się przydać też prąd. I pytanie, na które jeszcze nie znam odpowiedzi, to gdzie to ma dziurę na prąd? Można by też sprawdzić w instrukcji. Ale nie! Centralnie na widoku. Jak coś to z przodu centralnie na widoku, tylko debil by nie zauważył, jako że jestem debilem, to nie zauważył. Robimy prąd. I jak już ją rozinstalowałam, to przy okazji machniemy to cardio, no nie? Nie ma czekania na chopa, że bieżnie, sama bieżnie. Silna, niezależna kobieta. I słuchajcie, to się świeci. Wszystko się świeci. Ja też się świecę po tym treningu. Znaczy jeszcze tym siłowym na bieżni jeszcze nie zrobiłam, teraz robię. Widać wystarczająco, że jestem już po cardio, czy muszę mówić, że jestem już po cardio? Tak, trochę mi zeszło zanim... Klopsik. No cześć. Zanim tą bieżnię ustawiłam, ogarnęłam, jak się włącza i ostatecznie coś, coś nie działało, ale wystarczyło wyłączyć i włączyć i zaczęło działać. Ja oczywiście próbowałam znaleźć inny sposób, zamiast pamiętać o tym głównym informatycznym narzędziu naprawiania sprzętu. Ale działała, jak widać zresztą zrobiłam sobie trzydzieści parę minut pod górkę na szóstce na tempie sześć. W tym czasie klikałam w telefon. Klikanie w telefon nie jest zbyt fajne, no ale jest to moja praca, więc klikanie w telefon jak robię chodząc pod górkę szybko, to jest dużo fajniejszym klikaniem w telefon, bo przy okazji przynajmniej trochę serduszko sobie szybciej pobije. I jestem, o, jestem tak szczęśliwa, o, o, tak się cieszę z tej bieżni po prostu, o. No i w ogóle marudziłam, że dzisiaj, czy marudziłam, mówiłam, że dziś pochmurnie, coś tam, coś tam i że idealnie, żeby pochodzić na bieżni zamiast na zewnątrz. Właśnie wyszło słońce, jest piękne słońce, jestem już spocona jak nie wiem co, więc idę się po prostu umyć i nie będę już iść na żaden spacer dzisiaj, chociaż teraz jest taka pogoda, że warto by było, ale już dobra, pochodziłam sobie na nowej bieżni, to na dzisiaj wystarczy. Klopsik, czy zawsze musisz chcieć atencję wtedy, kiedy ja chcę chwilę spokoju? No, wszystko jest rozładowane, wszystkie narzędzia elektroniczne, jakich używam do nagrywania, więc muszą się naładować. Ja nie jestem rozładowana, zaskakująco zrobiłam dziś sporo i rzeczy takich zamulających, łącznie z właśnie montażem, klikaniem w komputer i telefon, a miewam się bardzo zaskakująco dobrze, co chyba słychać po moim głosie nawet. No, więc yy, po potrzebuję prysznica. Planując flow pracy na, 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 na najbliższe dni wyszło mi też, że jeszcze dzisiaj dobrze by było nagrać roleczkę, póki jeszcze to słońce jest. Nagram dzisiaj i jutro, mając swoje posiedzenie pracy w kawiarni jako that girl pracująca w kawiarni, ale nie z MacBookiem, więc się nie liczy, bym sobie to zmontowała, tak żeby ludzie pyta- pytali potem, jak robię te fajne rysunki i napisy do rolek. Tuptając na bieżni zabrałam się za odpisywanie na komentarze do wczorajszego posta, w międzyczasie do dzisiejszego posta, którego też wrzuciłam chodząc na bieżni. Więc teraz dokończę tą właśnie procedurę odpisywania na to, co wczoraj pisaliśmy sobie ście my wszyscy. Więc dokończę procedurę odpo- odpo- odpisywania na wczorajsze. Dokończę procedurę montowania filmu, którego nie dokończyłam do końca procedury wcześniej. A potem może w końcu pokolorowałabym jakąś kolorowankę, bo dziś jeszcze nie kolorowałam żadnej kolorowanki, a zwykle jest tak, że koloruję co najmniej dwie, trzy między kolejnymi blokami pracy, więc jestem w plecy. Background rolki, gdzie będzie jedna osoba coś mówiąca i potem widok na drugą osobę, chyba jej jeszcze nie ma, jak tego vloga widzicie, ale może już jest, a jeśli nie, to
To, to zwiastun. No więc nagrywam najpierw tą część, gdzie jestem jedną osobą, bo później ubiorę inną koszulkę i tam, nie wiem, zepnę włosy czy coś, żeby to było, że niby różne osoby. Może się nikt nie połapie. Więc teraz pierwsza część i w niej będę gadać, w tej drugiej nie będę gadać, bo tam będę dodawać napisy do rolek, które nie powiem wam jak robię, to bo to są te fajne. Najważniejsza, kochani, rzecz zawsze przed rozpoczęciem nagrywania. Im dłuższe nagrywanie, tym ważniejsza jest ta rzecz, to sprawdzić, czy ten mikrofon działa. Bo zawsze się może zdarzyć, że klikniecie coś przypadkiem i go wyciszycie. Próba mikrofonu raz, dwa, trzy. Próba mikrofonu raz, dwa, trzy. Mikrofon działa. Możemy działać. Hehe. Działa, działać. Wiecie. Może czajcie. Śmieszne. <laughs> Bardzo śmieszne. Wiecie co? Może i zrobiłam próbę mikrofonu raz, dwa, trzy, ale nie włączyłam nagrywania, a zaczęłam robić te rzeczy, które miały być nagrywane. Lecimy z byciem drugą mną. Oto nowa ja. Jakbym wam nie powiedziała, że to ja, to byście przecież nie poznali, prawda? Prawda? W sumie miałam jeszcze dograć intro do komenta- komentarza o odcinkach, odcinka o komentarzach, to jak przy okazji jestem w czarnym outficie, w którym mogę pokazać, jak ogromną mam otyłość, to to zrobię.
Po prostu normalnie.
Bardzo, bardzo satysfakcjonujące, że będąc na swoim można właśnie taki dzień, kiedy ma się powera do robienia rzeczy i wszystkiego wykorzystać na robienie rzeczy i wszystkiego i robienie dużej ilości pracy. A jak nadejdzie na dniach dzień, kiedy kompletnie nie będę mieć ochoty robić rzeczy, to będę mogła siedzieć pod kocem i kolorować kolorowanki. Nie ma daily vloga możliwego bez robienia, bądź składania, bądź wieszania prania. Spokojnie, pranie się robi, zaraz będę je wieszać. O, właśnie pralka piszczy. I to chyba powoli będzie pożegnanie na dzisiaj, ale mi się okulary świecą. Pa, pa!